Dzień dobry, ceny metali spadają, złoto poniżej dwóch tysięcy dolarów, srebro poniżej dwudziestu czterech dolarów. Na indeksie Filharmonika zatem też obniżki, srebro o prawie dwa złote, złoto ponad sześćdziesiąt pięć złotych w dół. Na tygodniu u jednego z dealerów widziałem srebrnego Jamesa Bonda w cenie poniżej stu siedemnastu złotych. Niezła oferta, zwłaszcza że moneta z limitem do pięćdziesięciu tysięcy sztuk, co daje jakieś szanse na premię. Ja jestem w sumie zaskoczony tymi promocjami, no ale właściwie to pozytywnie zaskoczony. No a co się działo na świecie w ostatnim tygodniu? Jak czytamy w C N B C, Jerome Powell stwierdził, że być może nie będzie musiał podwyższać stóp procentowych tak bardzo, jak do tej pory sądzono. Jednak wszystko jest niepewne i Fed nie ma sztywno obranego kursu, lecz wszystko zależeć ma od pojawiających się danych. Inflacja według szefa Rezerwy Federalnej jest wciąż zbyt wysoka. No i w Stanach wciąż też trwa przeciąganie liny przez republikanów i demokratów. Ci pierwsi w piątek odeszli od stołu negocjacyjnego na całe sześć godzin. Nie chcą bowiem, by rząd U S A wydawał więcej niż w roku poprzednim. Tymczasem Janet Yellen straszy, że jeśli limit długu nie zostanie podniesiony, to niektóre rachunki wystawione rządowi U S A nie zostaną spłacone. Na Twitterze Patrick Karim pokazuje wykres długu wycenianego w złocie. To jest ta górna linia, na dole widzimy cenę złota. Karim sugeruje, że czerpiąc z przeszłości możemy się spodziewać rajdu na czternaście tysięcy dolarów za uncję, a może i trzydzieści tysięcy dolarów. No, wykres jak wykres, jest dużo różnych wykresów. To, że kiedyś tak było, nie oznacza, że znów tak będzie. No bo wykres to jest tylko historia, mówi nam o tym, co było, no a co będzie. Na spotkaniu grupy G siedem padły znów słowa o globalnym resecie, o centralizowaniu wysiłków na rzecz ochrony klimatu i zmianie systemu walutowego. Sekretarz generalny O N Z Antonio Guterres, to jest taki portugalski socjalista, Powiedział, że system finansowy stworzony przez Bretton Woods po drugiej wojnie światowej po prostu nie spełnił swojej podstawowej funkcji jako globalnej siatki bezpieczeństwa w obliczu wstrząsów gospodarczych spowodowanych COVID i rosyjską inwazją na Ukrainę. Powiedział, że nadszedł czas, aby naprawić system Bretton Woods i zreformować Radę Bezpieczeństwa O N Z. Jest to zasadniczo kwestia redystrybucji władzy zgodnie z realiami dzisiejszego świata. <laughs> Powiedział, że G siedem nie może już być obserwatorem w naszym wielobiegunowym świecie. W miarę wzrostu podziałów geopolitycznych żaden kraj ani grupa krajów nie może stać, gdy miliardy ludzi zmagają się z podstawowymi brakami żywności, wody, edukacji, opieki zdrowotnej i miejsc pracy. Cóż za piękne słowa. No, czyli mamy zapowiedź przenoszenia ciężaru władzy z ośrodków lokalnych do centrali w O N Z. To po pierwsze, po drugie wprowadzanie C B D C. Jeśli chodzi o C B D C, tutaj taka wrzutka, mamy kolejne info z Anglii, gdzie tamtejsze banki zaczynają ponoć robić pod górkę swoim klientom, którzy chcą wypłacać u nich gotówkę. Jak czytamy na tym ogłoszeniu, w trosce o bezpieczeństwo klientów i ich środków pracownicy banków będą pytać, <laughs> po co ci twoja gotówka, prosić o dokumenty. No a jeśli będziesz chciał wypłacić większą kwotę, taką od dwóch tysięcy funtów, to wypłata może potrwać dwadzieścia cztery godziny, a może zdarzyć się też tak, że gotówki nie wypłacisz w ogóle. Mamy tutaj kogoś z U K? Wiem, że mamy. Dajcie znać, czy faktycznie zaczyna się ten dramat. No, wracając do zapowiedzi ze szczytu G siedem, no to <laughs> cóż, no jest to na rękę politykom, takim jak nasi na przykład, zdejmują z siebie odpowiedzialność i konieczność jakiegokolwiek myślenia, decyzje będą zapadać wyżej. Odpowiedzialność żadna, a stołki i apanarze przecież zostają. Spójrzmy sobie na tą wypowiedź Pawła Szrota z Kancelarii Prezydenta.
Bo wszędzie, gdzie się pojawia teraz na świecie prezydent Andrzej Duda, to mocno wybrzmiewa przede wszystkim to stwierdzenie, że wszystkie narody mają prawo do suwerenności, do niezależności, do demokracji i wolności, do określania swojego losu w trybie procedur demokratycznych, również do własnych błędów, że nie tylko większe narody stać na...
Ale to są oczywistości, panie ministrze. Komuś trzeba o tym przypominać? Któremuś z prezydentów, premierów?
No właśnie paradoksem jest, no właśnie paradoksem jest, że w dzisiejszych czasach, w ostatnich latach, miesiącach trzeba o tym przypominać. Nie wszyscy, nie wszyscy zdają sobie z tego sprawę. W obiegu publicznym funkcjonują brednie o świecie wielobiegunowym, co oznacza po prostu Dominację regionalnych hegemonów, tak to sobie wyobraża Kreml i nie tylko. Na taki świat nie ma miejsca współcześnie i pan prezydent Andrzej Duda o tym mówi wprost.
No w ogóle cóż za hipokryzja. W ciągu jednej minuty tak sobie przeczyć, nie? Wszystkie narody mają prawo do samostanowienia, no ale, ale świat wielobiegunowy, no to są brednie. No ale tak jak mówię, decyzje już zapadły, teraz trzeba tylko to jakoś ludziom sprzedać. No, jesteśmy już w takiej narodowej histerii, że na hasło Putin można załatwić wszystko. Na N B P zawisł ten słynny już chyba baner. No jak na dłoni widać, że mają uzgodnione te zeznania. To jest przecież ta sama narracja, którą posługiwał się cytowany Gutierrez. Bardzo wygodna narracja. No i globalnie można tak ludzi urabiać, no właściwie to trzeba, bo ci psychopaci rozmontowali całą gospodarkę na całym świecie. W Argentynie doszło już do tego, że ludzie odzyskują metal z monet, bo jest wart więcej niż same monety. Ja kiedyś zrobiłem o tym filmik, tak dla żartu, no ale, no ale we Włoszech żarty się skończyły. W związku z rosnącymi cenami spaghetti zwołano sztab kryzysowy. Jak donosi bankier kropka p l, według danych Istat, Głównego Włoskiego Urzędu Statystycznego, ceny makaronów wzrosły w kwietniu o szesnaście i pół procent w porównaniu do odczytów sprzed roku. Według danych Eurostatu inflacja w Italii wynosi aktualnie o połowę mniej, a dokładnie osiem przecinek dwa procent, pomimo że trend wydaje się hamować, ponieważ marcowy wzrost cen narodowego produktu spożywczego wynosił siedemnaście i pół procent. Włosi są dalecy od spokoju. W sprawie makaronowej drożyzny przed tygodniem spotkała się Komisja Wczesnego Ostrzegania, zwołana na polecenie ministra przedsiębiorczości. Teraz Australia, mamy dane o sprzedaży w Perth Mint. Sprzedaż srebrnych monet i sztabek mennicy w kwietniu wyniosła prawie dwa miliony uncji, co jest najwyższą miesięczną sprzedażą od października. Oznacza to wzrost o sześć przecinek osiem procent w stosunku do marca, ale spadek o ponad osiem procent w stosunku do kwietnia dwudziestego drugiego roku. Złota sprzedało się łącznie osiemdziesiąt i pół tysiąca uncji. Jest to spadek o sześć przecinek siedem procent w porównaniu z poprzednim miesiącem, który też odnotował najwyższą sprzedaż od listopada.
No ale też jest to spadek o siedem procent w porównaniu z kwietniem ubiegłego roku. No od początku roku sprzedaż złota wynosi nieco ponad dwieście siedemdziesiąt tysięcy uncji i to jest aż dwadzieścia procent mniej niż trzysta czterdzieści uncji sprzedanych w pierwszych czterech miesiącach ubiegłego roku. To są spore spadki sprzedaży. dwadzieścia procent no to jest dużo. Zapewne wysokie ceny w ostatnich miesiącach miały na to wpływ. Wraz z korektą powinno się to zmienić. Wzrost popytu na złoto widzimy już w Indiach, gdzie w ostatnich miesiącach panował zastój. Sprzedawcy odetchnęli, tną rabaty, żeby nadrobić to, co stracili. W kwietniu, mimo kluczowego wiosennego festiwalu, kiedy złota kupuje się tradycyjnie dużo, spadek importu metali do Indii wyniósł czterdzieści pięć procent, licząc rok do roku. No ale mamy też informację o tym, że fundusz BlackRock kupił ponad siedem milionów uncji, no za ponad sto siedemdziesiąt milionów dolarów srebra w E T F-ie Szprota. Dla BlackRock to są raczej drobniaki, no ale jest to też jakiś sygnał dla rynku. A we wschodnich Indiach, w prowincji Shandong, w działającej kopalni Xiling, odkryto nowy depozyt złota. Dodatkowe dwieście ton powiększyły znane podziemne zasoby do łącznie pięciuset osiemdziesięciu ton, co sprawia, że Xiling jest największą chińską kopalnią. No jak mówi Biblia, każdemu kto ma będzie dodane, a temu kto nie ma zabiorą nawet to, co ma. No ale słuchajcie, nie trzeba przecież wcale kopać. Łatwiej metal z telefonów i komputerów jest odzyskać. Wiem, że wśród widzów mam człowieka, który się tym trudni. Paweł, info specjalnie dla ciebie. Heraeus zwiększa moce produkcyjne, inwestując trzydzieści pięć milionów euro w zakład w Niemczech. Więcej informacji o tym w artykule, do którego link oczywiście w newsletterze. No a swoją drogą to ten biznes przetwarzania metali szlachetnych ma przed sobą wielkie perspektywy. Na południu Polski, o czym mówiłem kilka miesięcy temu, też powstaje duża inwestycja z tym związana. A na potwierdzenie tego, że lepiej recyklingować niż kopać, info z K G H M. No niezbyt dobre info. W pierwszym kwartale dwudziestego trzeciego roku zysk giganta miedziowego stopniał o dziewięćdziesiąt procent.
Mimo zwiększonych przychodów zysk netto wyniósł jedynie sto sześćdziesiąt trzy miliony złotych wobec prawie dwóch miliardów złotych zysków w pierwszym kwartale dwudziestego drugiego roku. W K G H M uderzyły koszty związane z wydobyciem, w tym energia. Nie pomaga też to, że rok temu tona miedzi kosztowała dziesięć tysięcy dolarów, w tym momencie trochę ponad osiem tysięcy. Mamy też info z K G H M o tym, że produkcja srebra wzrosła o dwa i pół procent i wyniosła blisko trzysta pięćdziesiąt ton. No a bulionówki polskiej jak nie było, tak nie ma. E, teraz wracamy do U S A na chwilę. Info, które pokazuje, że póki co recesja nie jest straszna. W Filadelfii burgery zaczęli owijać w złoto i sprzedawać po siedemset dolarów za sztukę. No ja nie będę owijał w bawełnę i powiem, że trzeba mieć mózg zgrillowany, żeby się dowartościowywać w taki sposób. No i teraz już nowości z rynku monet. E, dziś nowość, o której już kiedyś wspominałem, ale mówię ponownie, bowiem uwaga, uwaga, Srebrny Wehikuł po raz pierwszy w swojej zawrotnej karierze staje się patronem medialnym monety. Wydana wspólnie przez Srebrne Grono i Carpathian Mint moneta Capoeira z serii Rebel Time to jest super premium i ktoś mi może zarzucić niespójność, bo ja na ogół super premium nie polecam, a tutaj patronat medialny, no ale tym razem sytuacja jest nieco inna. O mojej motywacji, by projekt objąć patronatem, powinniście dowiedzieć się niebawem więcej, jak i o samej monecie. Nie tylko zresztą o monecie. Zamierzam porozmawiać z Maciejem Rybickim ze Srebrnego Grona, który jest pomysłodawcą tego projektu. Ja Maćka poznałem na poprzednim Metalversie. Kiedy mi opowiadał o, o tej monecie, wydawało mi się, że, że projekt jest przeładowany. Tymczasem myliłem się, wygląda to naprawdę fajnie. No a stoi też za tym wszystkim większa idea i chętnych zapraszam na stronę rebel time kropka e u. No i na moją rozmowę z Maćkiem, która już niebawem na kanale. Tam się więcej wyjaśni. No i to jest tyle na dziś. Dzięki. Cześć.